Mr. Smokey Tube zaprasza do oglądania, a wszystkie treści, które znajdziecie na tym kanale, nie są to porady inwestycyjne, a jedynie subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut i innych rynków inwestycyjnych.
Cześć, a więc witam w to piękne wiosenne popołudnie i zapraszam na KRYPTOMAGAZYN, czyli nowy format, gdzie raz w tygodniu będę omawiał bieżącą sytuację na rynku kryptowalut i regularnie będziemy na początek zaglądać do CoinGecko, sprawdzać, które kryptowaluty radziły sobie najlepiej. Następnie będziemy rozmawiać o ciekawych statystykach z rynku kryptowalut oraz o tym, czego możemy się spodziewać w najbliższych tygodniach, a także o samych wiadomościach z rynku kryptowalut, które mieliśmy okazję usłyszeć w ostatnich dniach. Także jeżeli jesteś zainteresowany tym, co dzieje się na rynku kryptowalut i nie chcesz tracić czasu na przeglądanie tych wszystkich informacji, no to łapa w górę i zapraszam do oglądania. A więc na początek szybki przegląd CoinGecko. No i tutaj już na samym starcie bardzo ciekawa informacja a propos kapitalizacji rynkowej całego rynku kryptowalut. I jak widzicie, aktualnie wynosi ona nieco ponad 2,8 tryliona dolarów. Natomiast ciekawa informacja jest taka, że jeżeli odpalimy pełny jej wykres, no to możemy zauważyć po pierwsze, że całkowite ATH rynku z listopada roku 2021 było na poziomie bardzo delikatnie powyżej 3 trylionów dolarów. W ostatnim czasie przy ostatnich wzrostach dobiliśmy tak naprawdę nieco ponad 2,8 i aktualnie znowu dobijamy do tego poziomu. Także tutaj warto mieć na uwadze, że mimo tego, że większość altcoinów jest jeszcze bardzo dużo poniżej swoich maksymalnych poziomów, no to cały rynek tak naprawdę puchnie z dnia na dzień. A jeżeli się zastanawiacie, jakich cyfr można oczekiwać właśnie od kapitalizacji rynkowej i jakiego poziomu wzrostów, no to CEO firmy Ripple, czyli założyciela tokena XRP, ma dla Was swoją predykcję i on przewiduje, że ten market cap wzrośnie dwukrotnie do ponad 5 trylionów dolarów do końca bieżącego roku, czyli roku 2024. Dobre czy dobre? I wracając na moment do CoinGecko, jeżeli mielibyśmy podsumować sobie ostatnie 7 dni, no to możemy powiedzieć, że ostatnie 7 dni było na tym rynku bardzo, ale to bardzo spokojne, no bo tak naprawdę większość z kryptowalut notowała w tym czasie delikatną korektę, natomiast można powiedzieć, że w większości została ona odrobiona tylko w ciągu ostatnich 24 godzin. No i tutaj świetnym przykładem jest chociażby Ethereum, gdzie w ciągu 7 dni widzimy 2,3% wzrostu, natomiast jest to blisko 7% tylko w ciągu ostatnich 24 godzin. No i jeżeli spojrzycie na pozostałe kryptowaluty z pierwszej 20, 30, no to ta sytuacja wygląda bardzo, ale to bardzo podobnie. Tak naprawdę na niewielu projektach obserwujemy większe spadki. No tutaj takim wyjątkiem jest Aptos, który w ciągu 7 dni spadł o blisko 20%.
Pozostałe kryptowaluty wahają się tak naprawdę w tym przedziale od plus 5 do minus 5%. A jeżeli chodzi o stricte największe wzrosty w top 100, no to tutaj tak owe zanotował projekt Nervos Network o symbolu CKB i obserwujemy tutaj ponad 50% wzrost tylko w ciągu ostatnich 7 dni i aktualnie projekt CKB zajmuje miejsce 93 w market capie. Oprócz tego największe wzrosty obserwowaliśmy na BitGecie oraz na Ordi, odpowiednio 21,5 oraz 19% wzrostów. Z tych największych projektów największe wzrosty notowały m.in. Mantle 18,8%, a także BitSensor od Tao z ponad 17% wzrostem. No a z tych największych kryptowalut bez wątpienia najlepiej radził sobie Toncoin z miejsca 11 i taki sam procent wzrostu tutaj zaliczył, czy chociażby NEAR Protocol z miejsca 22 również blisko 10% wzrostów. Natomiast jeżeli chodzi o spadki, jak już wspomniałem, największe z nich zaliczył Aptos. Oprócz tego mamy tutaj takie projekty jak Jupiter czy Pyth Network, które są bezpośrednio powiązane z łańcuchem Solany, na którym również obserwujemy ponad 7% spadek w ciągu ostatnich 7 dni. Ponadto mamy tutaj takie projekty jak Optimism, Stacks, tak, czy Sui, czyli takie typowe L2, które notują około 10% spadki. Natomiast jak widzicie, większość z projektów można powiedzieć, że zachowuje ten przedział między minus 5 a plus 5%, także można powiedzieć, że ten ostatni tydzień na rynku kryptowalut był naprawdę spokojny. No i podobnie sytuacja ma się z tymi największymi łańcuchami, ponieważ Ethereum notuje 2,5% wzrostu w ciągu ostatnich 7 dni i tak naprawdę ta wartość zdeponowana na tym łańcuchu dobija już do bagatela 60 miliardów dolarów. Ponadto pozostałe największe łańcuchy jak Tron czy BNB notują niewielkie ponad 2% spadki. Natomiast jeżeli chodzi o największe wzrosty, no to możemy zauważyć, że łańcuch Core zanotował ponad 250% wzrostu w ciągu ostatnich 30 dni i radzi sobie naprawdę dobrze. Ponadto z tych najlepiej radzących sobie łańcuchów mamy chociażby Base, czyli łańcuch od Coinbase'a, który notuje ponad 130% wzrostu w ciągu ostatnich 30 dni i ponad 23% wzrostu w ciągu ostatnich 7 dni. Ponadto z tych największych łańcuchów obserwujemy wzrosty na Sei Network, na Linei czy właśnie na Mantle, który również osiągał w ostatnim czasie jedne z największych wzrostów, o czym przed chwilą sobie powiedzieliśmy. I teraz na moment jeszcze spójrzmy na wykres cenowy Bitcoina. Po pierwsze to, na co chciałem zwrócić Waszą uwagę, to fakt, że tak naprawdę miesiąc rozpoczęliśmy na poziomie 69 500 dolarów. Natomiast od tamtego czasu można powiedzieć, że Bitcoin przebywał cały czas grubo poniżej poziomu 70 tysięcy dolarów. Jak widzicie, ten początek tygodnia to była nawet cena na poziomie 65 tysięcy i tak naprawdę powoli, powoli wspinaliśmy się coraz wyżej i w ciągu ostatniej doby obserwujemy ten 5% wzrost, który wybił nas na poziom powyżej 70 tysięcy dolarów i jesteśmy teraz w momencie, w którym można powiedzieć, że rynek jest podzielony, ponieważ około połowa osób zakłada, że przed nami głębsza korekta, ponieważ zbliżamy się do halvingu, oraz jest druga część osób, która jest święcie przekonana o tym, że przed nami dalsze wzrosty i wkrótce będziemy widzieć bitcoina po 100 tysięcy dolarów i w tej części materiału pokażę Wam, jakie ja widzę argumenty za oraz przeciw takim wydarzeniom. A więc zacznijmy od scenariusza negatywnego, gdzie Bitcoin zalicza większą korektę. No i podstawą do takiej rozmowy bez wątpienia jest halving i model stock to flow, który jest właśnie przed waszymi oczami. I po pierwsze warto zauważyć, że halving już tuż, tuż, bowiem już za 11 dni będzie miał miejsce kolejny z halvingów w sieci Bitcoina. A dwa, przed waszymi oczami widzicie teraz model stock to flow, czyli wykres cenowy Bitcoina, na który nałożony jest właśnie ilość dni pozostałych do halvingu. No i po pierwsze, jeżeli mielibyśmy tutaj znaleźć pewne zależności, no to na pewno warto zauważyć, że halving, który jest zaznaczony tą pionową przerywaną linią, zawsze wiązał się z mniejszymi bądź większymi spadkami, bowiem taką sytuację mieliśmy w roku 2020, kiedy przez najpopularniejszą chorobę na świecie, jak wiecie, na wszystkich rynkach finansowych była wielka panika, nie inaczej było na Bitcoinie, który zaliczył tutaj 50% korektę tak naprawdę w ciągu jednego czy dwóch dni. No i jeżeli się przyjrzymy, no to w roku 2016 również sytuacja wyglądała bardzo podobnie, ponieważ kiedy już zbliżaliśmy się do tego halvingu, mieliśmy oczywiście wzrosty, natomiast później pojawił się okres, gdzie mieliśmy większą korektę. No i również sytuacja wyglądała bardzo podobnie, może na trochę mniejszą skalę jeszcze w roku 2012. Tutaj również widzimy taki trend boczny przed wybiciem pierwszych szczytów. No i jeżeli mielibyśmy zakładać, że w najbliższym czasie będziemy oglądać na tym rynku korektę, no to można powiedzieć, że tutaj historia się powtórzy, ponieważ tak samo jak zawsze, kiedy kolor przechodził w kolor czerwonym, te wzrosty przyspieszały, bo taką sytuację również na tym modelu Stock to Flow widzimy tak naprawdę za każdym razem, no to te spadki około halvingowe również za każdym razem tutaj nam się pojawiały.
No i jeżeli mówimy o scenariuszach negatywnych, no to drugim z aspektów napędzającym taki scenariusz może być inflacja w Stanach Zjednoczonych i przed waszymi oczami jest właśnie jej wykres. No i co tutaj możemy zauważyć, no to fakt, że ostatni odczyt z lutego bieżącego roku był na poziomie 3,2%, natomiast było to o 0,1% więcej w porównaniu do stycznia bieżącego roku, przez co no tutaj został zauważone takie odbicie i trend wzrostowy, na co błyskawicznie zareagował przewodniczący Fed, czyli Jerome Powell, który zakomunikował, że nie oczekiwałby obniżenia stóp procentowych do czasu pełnego opanowania inflacji. No i jak to możemy rozumieć? No rozumiemy to tak, że przewidywania inwestorów co do najbliższego spotkania są, można powiedzieć, że jednogłośne i 99% inwestorów przewiduje utrzymanie stóp procentowych na aktualnym poziomie i być może nie byłoby w tym nic dziwnego, ale w tym momencie cofniemy się do tych przewidywań i tego, jak wyglądały te przewidywania na spotkania majowe jeszcze na początku stycznia oraz pod koniec grudnia. I jeżeli się temu przyjrzymy, no to możemy zauważyć, że w tamtym okresie przewidywania były następujące. Jedna obniżka stóp procentowych 11,5%, dwie obniżki stóp procentowych 73,5%, trzy obniżki stóp procentowych 14,5%. No i można powiedzieć, że cztery obniżki stóp procentowych, no to niespełna 0,5%, no to to już jakiś margines. Natomiast w tamtym momencie, no można powiedzieć, że cały rynek był przekonany, że te obniżki stóp procentowych już się pojawią i miał być to, można powiedzieć, że katalizator do dalszych wzrostów. No bo jeżeli jeszcze tego nie wiecie, no to rynek bitcoina jest odwrotnie skorelowany do rynku dolara i jeżeli widzimy umacniającego się dolara, no to wtedy wzrasta popyt na te aktywa bezpieczne, na obligacje skarbowe. No i jeżeli spojrzymy na to z tej perspektywy, no to faktycznie możemy założyć, że w ostatnim czasie inwestorzy byli napędzani, można powiedzieć, pewnego rodzaju euforią dotyczącą tego, że pivot już tuż, tuż i wkrótce Fed zacznie obcinać stopy procentowe. Natomiast ta rzeczywistość tutaj nam się dość mocno zmieniła, ponieważ aktualnie, no takie można powiedzieć, że większe przekonanie co do tego, że takie obniżki będą miały miejsce, mamy dopiero na 31 lipca bieżącego roku, kiedy to 50% inwestorów przewiduje obniżkę o 25 punktów bazowych, natomiast 20% inwestorów przewiduje obniżkę o 50 punktów bazowych, czyli no łącznie w tym przypadku mamy tutaj około 70% rynku, który przewiduje obniżki, natomiast no musicie przyznać, że ta rzeczywistość w tym aspekcie dosyć mocno się zmieniła. No i jeżeli rozmawiamy o potencjalnych spadkach, no to na pewno warto zauważyć o tym, co dzieje się na świecie i można powiedzieć, że w geopolityce, ponieważ od kilku dni rośnie nam ryzyko eskalacji konfliktu zbrojnego w Gazie i pojawiło się ryzyko, że do tego konfliktu dołączy Iran.
I na pierwszy rzut oka być może wydawać się Wam, że jaki może mieć to związek z rynkiem kryptowalut i innymi rynkami finansowymi, no to niestety muszę Was zmartwić, bo może mieć bardzo duży, no i przede wszystkim ze względu na swoje położenie tego konfliktu, no może chociażby wpłynąć na ceny ropy. No a jak dobrze wiecie, nasz, można powiedzieć, że cały świat jest właśnie ropą napędzany i jeżeli zaobserwowalibyśmy jakieś większe wahania na cenach ropy, no to może to doprowadzić do naprawdę dużych zawirowań na wszystkich, ale to wszystkich rynkach finansowych. I lecimy dalej. Jeżeli dalej mielibyśmy mówić o potencjalnych spadkach, no to faktem, który może je wywołać bez wątpienia jest to, że rząd Stanów Zjednoczonych przetransferował ponad 30 tysięcy bitcoinów na giełdę Silk Road. No i przede wszystkim warto pamiętać, że są to bitcoiny, które zostały zarekwirowane przy zamknięciu marketplace'u Silk Road ponad 10 lat temu. No i aktualnie rząd Stanów Zjednoczonych planuje je wyprzedać. Jak widzicie, wartość tych bitcoinów to ponad 2 miliardy dolarów. No i potencjalnie tak duża wyprzedaż mogłaby wywołać nam duże spadki na rynku. A skoro mówimy o potencjalnej wyprzedaży 30 tysięcy sztuk bitcoinów, no to płynnie możemy przejść do argumentów mówiących za tym, że przed nami tak naprawdę świetlana przyszłość i dalsze wzrosty. A na początek ku tej teorii niech będzie ten wykres, który przedstawia nam, można powiedzieć, że tygodniowy net flow dotyczący funduszów spot ETF w Stanach Zjednoczonych i jak dobrze wiecie, takie ETF-y zostały zatwierdzone na początku stycznia właśnie w Stanach Zjednoczonych. No i od tego czasu możemy zaobserwować tak naprawdę, że w każdym, można powiedzieć, poprzednim tygodniu fundusze te skupowały znaczne, ale to znaczne ilości bitcoinów i tak naprawdę te 30 tysięcy, o których mówiliśmy wcześniej, to jest, można powiedzieć, że cyfra niewielka, ponieważ taki rekordowy tydzień był to tydzień szósty po akceptacji, kiedy te ETF-y skupiły prawie 45 tysięcy bitcoinów, także ponad o połowę więcej względem tego, o czym rozmawiamy teraz. A patrząc na ten wykres, musimy dalej pamiętać, że zawiera on również w sobie wyprzedaż, którą zorganizował Grayscale Bitcoin Trust. Jeżeli jeszcze nie wiecie, no to warto zajrzeć sobie na stronę BTC Treasuries i możemy tutaj zauważyć, że tak naprawdę zaraz po akceptacji tych ETF-ów w Stanach Zjednoczonych Grayscale rozpoczął jedną wielką wyprzedaż. I tutaj chciałbym tylko podkreślić, że stan na 12 stycznia roku 2024 był taki, że Grayscale posiadał na swoim saldzie 619 tysięcy sztuk bitcoinów, co widzicie teraz na swoim ekranie. Natomiast jeżeli spojrzymy na to saldo, jak wygląda ono aktualnie, no to możemy zauważyć, że tych bitcoinów jest zaledwie 325 tysięcy. Także mamy tutaj wyprzedaż na poziomie 300 tysięcy sztuk bitcoinów.
A to zestawienie już tą wyprzedaż zawiera. Także tutaj, jeżeli tej wyprzedaży Grayscale by nie organizował, no to można powiedzieć, że te cyfry zakupowe w tych tygodniach byłyby, można powiedzieć, dwukrotnie większe. Także potencjalnie no też ta wyprzedaż 30 tysięcy sztuk bitcoinów wcale nie musi być dla tego rynku rażąca, a tak naprawdę patrząc na to, co robią ETFy, no to tutaj ta perspektywa na wzrosty jest bardzo, ale to bardzo dobra. I tutaj możemy również warto przytoczyć wypowiedź jednego ze słynnych inwestorów na Wall Street, który powiedział, że wyniki sprzedażowe Bitcoina zaskoczyły całe Wall Street i mówił to Anthony Scaramucci, czyli jeden z założycieli Skybridge Capital. A skoro tak płynnie przeszliśmy od argumentów mówiących o scenariuszach negatywnych do argumentów opowiadających się za tymi scenariuszami pozytywnymi, no to tutaj warto na pewno, abyście zobaczyli ten oto wykres, który przedstawia nam rezerwy Bitcoina na giełdach kryptowalutowych. I na co na pewno tutaj warto zwrócić uwagę, no to po pierwsze fakt, że tak naprawdę od początku, kiedy CryptoQuant te informacje zbiera, to ten wykres jest w ciągłym trendzie spadkowym i widzieliśmy to tak naprawdę już w tym okresie od samego początku. Natomiast jeżeli spojrzymy tylko na ostatni okres, no to możemy zauważyć, że tutaj te spadki nam znacznie przyspieszają i tak naprawdę w ciągu ostatniego roku no ta ilość bitcoinów na giełdach spadła tak naprawdę z poziomu 2,5 miliona bitcoinów do niespełna 2 milionów, także mamy tutaj ponad 20% spadek tylko w ciągu roku i potencjalnie możemy mieć tutaj do czynienia z takim shock supply, gdzie to zainteresowanie na bitcoina będzie stale rosło i ludzie będą chcieli go kupować, natomiast zabraknie nam osób, które będą te bitcoiny wystawiały na sprzedaż. Jak widzicie, na giełdach ta ilość bitcoinów również się stale zmniejsza, no i wtedy byłby to, można powiedzieć, że na pewno scenariusz idealny dla posiadaczy bitcoinów, ponieważ no wtedy cena może się po prostu długo, długo nie zatrzymywać. I lecimy dalej, skoro mówimy o scenariuszach prowzrostowych, no to moim zdaniem warto zwrócić uwagę na wykres jednodniowy Bitcoina, chociażby na TradingView, gdzie mamy wykres świecowy. No i moim zdaniem to, co widzimy teraz właśnie na tym wykresie, czyli moment, kiedy przebijamy cenę ATH, to jest ta pionowa czerwona linia. I pojawia się pytanie, jakie teraz mamy możliwe scenariusze. Oczywiście prawdopodobne jest to, że cena odbije się nam od poprzedniego ATH i zaliczymy większą korektę i dopiero na przykład przy drugim czy trzecim podejściu to ATH przebijemy. Natomiast no tutaj moim zdaniem, jeżeli sobie ten wykres oddalimy i spojrzymy na wykres z roku 2021, kiedy to cena przebijała ATH z hossy roku 2017, no to powiedzcie sami, czy te, można powiedzieć, wykresy nie wyglądają Wam bardzo podobnie? Tak, w roku 2021 również mieliśmy odbicie się do ATH, Drugie podejście, drugie odbicie się, mniejszą korektę i następnie to ATH przebiliśmy. No i jeżeli spojrzelibyśmy dzisiaj na to, jak ten wykres wygląda, no to tutaj również mieliśmy odbicie się od ATH, drugie podejście, mniejszą korektę i aktualnie, jeżeli ta historia miałaby nam się powtórzyć, no to przed nami tak naprawdę pionowy ruch do góry, no bo taki obserwowaliśmy w roku 2021. Wtedy Bitcoin od tego momentu urósł o kolejne 120% w ciągu kolejnych 30 dni. No pytanie, czy historia powtórzy nam się teraz. Jeżeli miałaby się powtórzyć, no to by oznaczało, że Bitcoin urośnie na około 140 tysięcy w ciągu kolejnego miesiąca. No oczywiście warto pamiętać, że z cyklu na cykl te wzrosty również są coraz mniejsze, także tutaj również moglibyśmy założyć pełną skalę, no to równie dobrze możemy się spodziewać Bitcoina za około 120 tysięcy dolarów. I to akurat moje autorskie spostrzeżenie. Moim zdaniem te wykresy wyglądają bardzo podobnie. No i oczywiście warto wziąć pod uwagę, że w obu tych momentach na wykresie przebijamy poprzednie ATH z poprzedniej hossy. Oczywiście mamy różnicę w halvingu, ponieważ teraz dopiero do halvingu się zbliżamy, a w roku 2021 już byliśmy daleko, daleko za tym halvingiem. Natomiast no też warto pamiętać o tym, że mieliśmy w roku 2020 wielką panikę na całym świecie. No i pytanie, jakby ten wykres wyglądał, gdybyśmy tej paniki wtedy nie obserwowali. No tego już nigdy się nie dowiemy i oczywiście mamy na tym wykresie pewne przesunięcia, natomiast moim zdaniem scenariusz powtórki z rozrywki, z tego co obserwowaliśmy wtedy na przełamaniu roku 2020 i roku 2021 jest po prostu bardzo prawdopodobne. I przechodzimy do ostatniej części tego materiału, czyli do podsumowania wiadomości. Ten tydzień był, jak już wspominałem, dosyć spokojny, natomiast podsumujemy sobie pokrótce takie najciekawsze informacje. No i po pierwsze wiadomość z 3 kwietnia a propos memecoinów na Binance Smart Chainie, ponieważ jeżeli myśleliście, że memecoiny odejdą gdzieś do lamusa i nikt się nimi nie interesuje, no to warto swoje postanowienia zrewidować, ponieważ chociażby w tym momencie Binance ogłasza konkurs na swojego memecoina i do wygrania jest bagatela 1 milion dolarów. I zapewne w tym konkursie nie chodzi o nic innego, jak fakt, że każdy z szanujących się łańcuchów ma swojego memecoina. No i tutaj dla przykładu mamy chociażby Shibę na łańcuchu Ethereum, tak, czy kryptowalutę Bonk na łańcuchu Solany. No i w tym przypadku Binance również chce mieć swojego memecoina i w tym celu ogłasza konkurs. Kolejna informacja z 3 Kwietnia pozytywna, no to mamy informację, że Coinbase integruje się z Bitcoin Lightning Network, czyli siecią, która pozwala na szybsze i tańsze przesyłanie swoich bitcoinów. No i Coinbase planuje rozpoczęcie takiej integracji poprzez firmę Lightspark. Ogólnie no to, co mogę Wam ze swojej strony powiedzieć, to to, że fanem Coinbase'a nigdy nie byłem. Zaraz na początku swojej przygody założyłem tam konto, natomiast bodajże nigdy nie wpłaciłem tam żadnych środków, ponieważ no sama ta aplikacja i strona wyglądały dosyć topornie, par kryptowalutowych jest tam dosyć mało, no i z tego, co ostatnio widziałem, no to do tej pory nie za wiele w tym aspekcie się zmieniło. Idąc dalej, z 4 kwietnia obiegła nas informacja, że Ripple, czyli wydawca tokena XRP, rzuci wyzwanie Tetherowi i jeszcze w tym roku firma planuje wypuścić własnego stablecoina. No i tutaj przede wszystkim z takich podstawowych informacji wiemy, że PEG ma być oczywiście 1 do 1 z amerykańskim dolarem, czyli wartość takiego stablecoina zawsze powinna utrzymywać 1 dolara. No i przede wszystkim mamy również informację, że jeżeli chodzi o rezerwy, to ma być on denominowany w dolarach oraz obligacjach skarbowych USA z krótkim terminem wykupu. No, co w tej sprawie mogę powiedzieć, no to fakt, że samego Ripple'a i XRP nie jestem, no i chyba nawet bardziej niż Tethera. Nawet sam nie wiem, ale w sumie do Tethera nic nie mam, oprócz tego, że jest na niego pełno fadu dookoła, no to tak naprawdę ta firma nic nikomu złego nie zrobiła. Kolejna stricte bycza informacja, tym razem z 5 kwietnia, mianowicie BlackRock dodaje do swojego spotowego Bitcoin ETF-a takie firmy jak Goldman Sachs, a także Citigroup Global oraz Citadel Securities, a także UBS Securities. Także możecie tutaj zauważyć, że kolejne podmioty tak naprawdę będą partycypować w tych bitcoinach i będą swoje fundusze w bitcoinie po prostu lokować. Dobre czy dobre? I ostatnia informacja na dzisiaj, i tak ten materiał wyszedł dłuższy niż planowałem, w sumie jak zawsze, no ale co z tego. Ciekawy artykuł mamy również na platformie Kryps odnośnie AI w Amazonie, no i tutaj bardzo ciekawa informacja, bowiem Amazon miał aplikację, która pozwalała na robienie, można powiedzieć, zakupów online przez sztuczną inteligencję, no i jak się okazało po czasie 10 tysięcy pracowników, nie, przepraszam, 1000 pracowników z Indii tak naprawdę nadzorowało te działania AI, a być może było tym AI, jak wynika z tego artykułu. No tutaj pewnie prawdy nigdy się nie dowiemy, natomiast musicie pamiętać, że sztuczna inteligencja na pewno będzie się w naszym życiu pojawiać, natomiast wiele z projektów, które aktualnie się pojawiają, to jest tylko pewnego rodzaju obietnica co do tego, że kiedyś będzie to W pełni działający produkt i zapewne wiele z tych projektów nigdy takiego produktu nie wytworzy, natomiast no to tylko moja taka krótka dygresja na koniec i z mojej strony to już wszystko. Jeżeli ten materiał Wam się podobał, no to zachęcam do pozostawienia łapki w górze oraz komentarza oraz subskrypcji i co, jeżeli jesteście początkujący na tym rynku, no to zachęcam również do zapoznania się z opisem mojego kanału na YouTube. Znajdziecie tam linki do wszystkich giełd kryptowalutowych, z których sam korzystam, a także wiele poradników, które są, można powiedzieć, że materiałami dla początkujących. I z mojej strony to już wszystko. Dzięki, do usłyszenia, cześć!